Matko Najświętsza, Matko mojego Pana i Matko moja, przychodzę dziś do Ciebie, niosąc w sercu ciężar spraw, których sam nie potrafię unieść ani rozwiązać. Ty znasz wszystkie drogi mojego życia, znasz każdy węzeł, który plącze moje serce, moje myśli i moje relacje. Ty widzisz, jak trudno mi iść naprzód, gdy tyle trosk więzi mnie i odbiera mi pokój. Ty wiesz, co znaczy cierpienie i niepewność. Znasz lęk przed jutrem, ból straty i udrękę serca. Patrzyłaś na cierpienie Twego Syna, znosiłaś samotność, troskę i ból. Dlatego wiem, że rozumiesz mnie lepiej niż ktokolwiek inny. Przychodzę do Ciebie, bo wierzę, że w Twoich dłoniach nawet najbardziej poplątane węzły mogą się rozwiązać. Matko, powierzam Ci moje trudne sprawy. Oddaję Ci wszystkie troski, które odbierają mi radość i siłę. Czasem czuję się tak słaby, tak zagubiony, że nie wiem, w którą stronę pójść. Wiem, że sam nie znajdę odpowiedzi, dlatego błagam Cię, weź te węzły w swoje ręce i rozwiąż je tak, jak Ty uznasz za najlepsze. Daj mi cierpliwość, abym nie buntował się przeciwko temu, czego jeszcze nie rozumiem. Naucz mnie ufać Bogu nawet wtedy, gdy droga jest ciemna i pełna przeszkód. Daj mi serce, które nie przestaje wierzyć, że każde cierpienie może stać się drogą do większego dobra. Proszę Cię, Matko, umocnij mnie w chwilach, gdy upadam. Podnoś mnie, kiedy zniechęcenie odbiera siły. Ucz mnie codziennie powstawać, nie tracić nadziei i nie rezygnować z walki o dobro. Niech każdy poranek będzie dla mnie znakiem, że Bóg daje nową szansę, a Twoja obecność prowadzi mnie ku światłu. Wiem, że nie zawsze rozumiem plany Boga. Czasem buntuję się, czasem wątpię, czasem uciekam od Jego woli. Dlatego dziś, w Twojej obecności, proszę o przebaczenie. Przepraszam za grzechy, które ranią serce Twojego Syna. Przepraszam za chwilę, gdy nie okazywałem miłości ani miłosierdzia tym, którzy byli obok mnie. Wiem, że sam potrzebuję przebaczenia i dlatego dziś wybaczam wszystkim, którzy kiedykolwiek mnie skrzywdzili. Matko, weź w swoje dłonie moje serce, zranione, pełne niepokoju, a czasem twarde i zamknięte.
Rozwiąż węzeł mojego lęku, aby ustąpił miejsca zaufaniu. Rozwiąż węzeł gniewu, aby moje serce było zdolne do pokoju. Rozwiąż węzeł smutku, aby we mnie odrodziła się radość. Rozwiąż węzeł niepewności, aby moja droga była prostsza i jaśniejsza. Maryjo, proszę Cię przez miłość, którą otaczałaś swojego Syna, stań dzisiaj obok mnie w mojej słabości. Wstawiaj się za mną u Boga, aby Jego łaska napełniała każdy mój dzień. Pomóż mi, abym nie żył tylko troską o siebie, ale bym nawet w trudnościach potrafił dzielić się dobrem i umacniać innych. Niech moje życie, oczyszczone i uwolnione z węzłów, stanie się świadectwem miłości Boga. Niech każde rozwiązane cierpienie przybliża mnie do nieba. Niech odzyskany pokój i radość służą nie mojej chwale, ale chwale Królestwa Bożego. Matko, wiem, że mnie nie zostawisz. Wiem, że jeśli coś powierzę Tobie, poprowadzisz to ku dobru. Dlatego dziś, z ufnością dziecka wobec matki, oddaję Ci wszystkie moje sprawy. Te, które mnie bolą, te, które mnie przerażają i te, które wydają się niemożliwe do rozwiązania. W Twoje ręce składam wszystko, czego sam nie potrafię udźwignąć. Matko rozwiązująca węzły, prowadź mnie. Matko pełna miłości, ochraniaj mnie. Matko niosąca pokój, ucz mnie ufać. Amen.